Cześć, tu Paula z treningfitness.com. Zapraszam na stretching dla osób zaawansowanych. Zanim zaczniesz trening, proponuję wypróbować treningi dla osób początkujących. Ok, zaczynamy. Ustawiamy stopy na szerokość bioder. Unosimy ramiona w górę, wdech nosem i wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze raz wdech. Zatrzymaj wydech, wdech i z wydechem powoli przechodzimy do skłonu w przód. Postaraj się utrzymać nogi proste w kolanach, plecy proste, głowa między ramionami. Wdech nosem, z wydechem powoli przenosimy dłonie na matę. Wdech i z wydechem wyprostuj plecy. Wyciągnij czubek głowy do przodu, kość ogonową skieruj do tyłu, proste plecy. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech, z wydechem luźno opuść tułów i na przemian uginamy nogę. Raz prawą i raz lewą. Świetnie, wydech ustami i wdech nosem. Wydech i wdech, wydech i wdech. I jeszcze. Jeszcze dwa. Ostatni raz. Super, rozluźnij, łączymy przedramiona, chwytamy za łokcie, luźno opuść głowę do przodu. Rozluźnij ramiona i barki, mięśnie karku. Wydech ustami, wdech nosem. Wdech. Z wydechem opieramy prawą dłoń na macie, dokładnie po środku pomiędzy obiema stopami i z wydechem unosimy drugie ramię w górę. Popatrz na dłoń. Wdech i z wydechem zmieniamy stronę. Wdech i z wydechem opuść ramię. Uginamy nogi w kolanach, przenieś dłonie na uda, z wydechem kręg po kręgu w górę, na końcu barki, głowa. Świetnie, przenieś ramiona szeroko do boku. Wdech nosem, z wydechem przenosimy biodra w prawą stronę. Wdech i wydech, pochylamy tułów do boku. Wracamy wdech i z wydechem zmieniamy stronę.
Wdech i wydech, wracamy. Ustawimy stopy teraz troszeczkę szerzej. Palce stóp cały czas skierowane do przodu. Ramiona szeroko, wdech i wydech. Przenieś biodra w prawą stronę i powoli opuszczamy tułów. Postaraj się zejść jak najniżej. Wydech ustami, wdech nosem. Wdech, z wydechem pochyl tułów do przodu. Wdech i wydech, kręg po kręgu w górę. Szeroko ramiona, wdech i z wydechem zmieniamy stronę. Wydech ustami, wdech nosem. Pamiętaj, nie przenoś bioder do tyłu, biodra w jednej linii. Wydech ustami, wdech nosem. I z wydechem opuść tułów. Kręg po kręgu w górę. Na końcu barki, głowa, głęboko wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze raz wdech i wydech. Ustawimy stopy jeszcze szerzej. Super. Palce prawej stopy skieruj na zewnątrz. Palce lewej stopy skierowane do przodu i z wydechem powoli opuszczamy biodra w dół, jednocześnie uginając prawą nogę w kolanie. Staramy się zejść jak najniżej, nie przenoś bioder do tyłu, biodra w jednej linii. Ramiona szeroko wdech i z wydechem opuść prawy łokieć na udo, lewe ramię jak najwyżej w górę. Wdech nosem, wydech ustami. Ramiona szeroko wdech, wchodzimy w górę, noga zostaje ugięta w kolanie i z wydechem pochylamy tułów w drugą stronę. Wyciągnij prawe ramię jak najwyżej. Wydech ustami, wdech nosem. Wdech i z wydechem opuszczamy tułów, opuść prawą dłoń na matę. Lewą dłoń przenieś do tyłu na odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Staram się opuścić biodra jak najniżej. Otwórz klatkę piersiową, delikatnie cofnij bark do tyłu. I jeśli możesz, przenieś prawą dłoń do tyłu. Staramy się złączyć obie dłonie. Klatka piersiowa otwarta, nisko biodra. Spokojny oddech. Wydech ustami, wdech nosem.
Świetnie, rozluźnij. Opuść dłonie, unieś biodra w górę, przenieś dłonie na środek. Uginamy nogi w kolanach i z wydechem kręg po kręgu unosimy tułów w górę. Na końcu barki, głowa, super. I zmieniamy stronę. Palce lewej stopy skieruj na zewnątrz. Palce prawej stopy skieruj do przodu. Szeroko ramiona wdech i z wydechem uginamy lewą nogę w kolanie, opuszczamy biodra. Wdech i z wydechem powoli opuść lewy łokieć na udo, unieś prawe ramię w górę. Schodzimy jak najniżej. Wydech ustami, wdech nosem. Unosimy w górę tułów, noga zostaje ugięta w kolanie, wdech i wydech, pochylamy tułów w drugą stronę. Wydech ustami, wdech nosem. Powoli wracamy w górę. Przenieś lewą dłoń na matę. Prawą dłoń przenosimy do tyłu na odcinek lędźwiowy. Otwórz klatkę piersiową. Biodra jak najniżej. Wydech ustami, wdech nosem. I jeśli możesz, przenieść lewą dłoń do tyłu. Staramy się złączyć dłonie. Klatka piersiowa otwarta, nisko biodra. Wydech ustami, wdech nosem. Z wydechem opieramy obie dłonie na macie, wyprostuj nogi w kolanach. Uginamy nogi, wdech i z wydechem kręg po kręgu unosimy tułów w górę. Na końcu barki, głowa, rozluźnij. Unosimy ramiona w górę, wdech nosem. Z wydechem łączymy stopy. I powoli przechodzimy do siadu na macie. Plecy proste, wdech, z wydechem kręg po kręgu przechodzimy do leżenia tyłem. Przenieś ramiona do tyłu, wdech nosem, z wydechem ramiona do przodu. Wdech i z wydechem przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej. Przenieś lewe ramię prosto do boku, prawe kolano przyciągamy szeroko do siebie.
Drugą stopę przyciągnij blisko pośladka. Chwytamy za palce prawej stopy i powoli z wydechem prostujemy nogę w kolanie. Pamiętaj, aby nie odrywać klatki piersiowej ani bioder od maty. Kręgosłup w całości przyklejony do maty. Z wydechem postaraj się opuścić nogę jeszcze niżej. Z wydechem rozluźnij, uginamy nogę i luźno opuszczamy kolano. Przyciągnij drugie kolano do siebie. Łopatki cały czas na macie i swobodnie oddychamy. Chwytamy za palce stopy i z wydechem wyprostuj nogę w kolanie. Palce stopy mocno zadarte do siebie. Wydech ustami i wdech nosem. Rozluźnij, noga ugięta w kolanie, rozluźnij mięśnie nóg. Wdech nosem, z wydechem powoli opuszczamy biodra na matę i opuszczamy stopy. Przenieś ramiona do tyłu, wdech i z wydechem przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej. Przenieś prawe ramię do boku i z wydechem przyciągnij lewe kolano jak najszerzej do siebie. Drugą stopę przyciągnij blisko bioder, chwytamy za palce lewej stopy i z wydechem powoli prostujemy nogę w kolanie. Nie odrywaj kręgosłupa od maty. Wydech ustami, wdech nosem. Wdech i z wydechem postaraj się opuścić nogę jeszcze niżej. Z wydechem rozluźnij nogę, opuść kolano i przyciągamy drugie kolano do siebie. Wdech i wydech opuszczamy jak najniżej. Chwytamy za palce stopy i z wydechem wyprostuj nogę w kolanie. Palce stopy mocno zadzieramy do siebie i staramy się opuścić nogę jak najniżej. Łopatki cały czas przyklejone do maty.
Z wydechem rozluźnij nogę. Wdech i wydech, powoli opuszczamy biodra, opuszczamy stopy. Przenieś ramiona do tyłu, wdech nosem i z wydechem przyciągnij kolana razem do klatki piersiowej. Postaraj się oderwać pośladki od maty. Mocno przyciągamy kolana do siebie. Przenieś ramiona na matę, wzdłuż ciała, wdech nosem i z wydechem powoli unosimy biodra w górę. Przenieś stopę do tyłu za głowę. Wydech ustami, wdech nosem. Ustaw stopy troszeczkę szerzej. Wdech nosem i z wydechem powoli opuszczamy kolana w dół, jak najniżej możesz. Rozluźnij stopę i z wydechem pogłębiamy ruch. Wdech i z wydechem powoli, kręg po kręgu opuszczamy biodra na matę. Opuszczamy stopy. Przenieś ramiona do tyłu, wdech. Z wydechem przenosimy ramiona do przodu. Jeszcze raz wdech. Z wydechem przyciągnij kolana razem do klatki piersiowej. Napnij mięśnie brzucha. Kręg po kręgu unosimy to w górę i przechodzimy do siadu, przodem do mnie. Nogi ugięte w kolanach. Przyciągnij prawą stopę w kierunku lewego pośladka. Drugą nogę przenosimy przodem. Ramiona w górę, wdech nosem i z wydechem opuszczamy tułów do przodu. Luźno opuść ramiona, barki, luźno głowa. Kręg po kręgu w górę. Szeroko ramiona, wdech i wydech, skręt w lewą stronę. Klatka piersiowa do przodu. Ściągnij łopatki do kręgosłupa. Długa szyja, nisko barki. Wydech ustami, wdech nosem.
Wdech i z wydechem rozluźnij. Przenosimy lewą stopę w lewą dłoń. Opuszczamy prawe przedramię na matę i z wydechem przeciągnij stopę jak najdalej do tyłu. Plecy proste, napięty brzuch. Wdech i z wydechem delikatnie pogłębimy ruch. Postaraj się przyciągnąć stopę jak najbliżej do pośladka. Wydech ustami, wdech nosem. Wdech, z wydechem napinamy mięśnie brzucha, opuszczamy nogę, unosimy to w górę, ramiona szeroko, wdech i z wydechem skłon w lewą stronę. Wdech i z wydechem rozluźnij. Super. Wracamy do siadu, zmienimy stronę. Przyciągnij lewą stopę do prawego pośladka, drugą nogę przenosimy przodem, ramiona w górę, wdech nosem i z wydechem przechodzimy do skłonu w przód. Luźno opuść głowę, rozluźnij barki. Z wydechem kręg po kręgu w górę, szeroko ramiona wdech i z wydechem skręt w tułowiu. Tak samo klatka piersiowa do przodu, długa szyja, nisko barki, ściągnij łopatki do kręgosłupa. Wydech ustami, wdech nosem. Rozluźnij. Chwytamy za prawą stopę. Lewe przedramię przenieś na matę i z wydechem przenosimy stopę do tyłu. I tak samo plecy proste, napięty brzuch. Wdech i z wydechem pogłębimy ruch. Przyciągnij stopę mocno do pośladka. Napięte mięśnie brzucha, wydech ustami, wdech nosem. Wdech i z wydechem powoli unosimy tułów w górę, opuszczamy nogę. Szeroko ramiona wdech i wydech, skłon w drugą stronę.
Wdech i z wydechem rozluźnij. Przechodzimy do siadu skrzyżnego. Przenieś dłonie na kolana, unosimy barki w górę, wdech, z wydechem ściągamy łopatki. Wdech i wydech. Wdech nosem, wydech ustami. Unosimy ramiona w górę, wdech i z wydechem rozluźnij. Wdech i wydech, rozluźnij ramiona. Dziękuję Wam bardzo za wspólny trening. Czekam na Wasze komentarze i kciuki w górę. Pozdrawiam, pa!